Czy najbliższy współpracownik Tuska odpowiada za ogromny przekręt finansowy? Roman Giertych, dawny narodowiec, dziś ulubieniec establishmentu Tuska, znów na świeczniku. Tym razem chodzi o gigantyczną aferę finansową, w którą jest zamieszany. Wyprowadzenie milionów złotych ze spółki Polnord. Mimo oczywistych dowodów i coraz bardziej niewygodnych pytań, rządzący robią wszystko, by ukręcić sprawie łeb. Według ustaleń dziennikarza Leszka Krakowskiego, pole kukurydzy pod Poznaniem, kupione za 7 milionów złotych przez fikcyjną spółkę żony ochroniarza Giertycha, po zaledwie 8 dniach zostało odsprzedane spółce Polnord za 27 milionów złotych, a 2 miesiące później było oficjalnie warte 80 milionów złotych jako zabezpieczenie obligacji. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości zorganizowali specjalną konferencję, na której ujawnili, jak ekipa Tuska rękami marszałka Hołowni blokuje próby wyjaśnienia tej skandalicznej sprawy. Sejm, który powinien być miejscem jawnej debaty i kontroli władzy, celowo wyłączył transmisję z obrad Parlamentarnego Zespołu Przeciwdziałania Bezprawiu, który bada machinacje Giertycha. Przypadek? Nie, to ordynarna cenzura mająca na celu ukrycie prawdy o człowieku, który jako adwokat Tuska czuje się bezkarny. Czy obywatele dowiedzą się w końcu, ile milionów wypłynęło z Polnordu i dlaczego Giertych może liczyć na polityczny parasol ochronny? PiS nie odpuszcza i zapowiada dalsze działania, mimo że sejmowa większość robi wszystko, by zatuszować aferę. Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Dzisiaj miało miejsce bardzo ważne posiedzenie Zespołu Przeciwdziałania Bezprawiu Bezpieczna Polska z udziałem pana redaktora Leszka Kraskowskiego, reporterzy online, autora materiału, bardzo zacnego materiału, chętnie oglądanego, zwłaszcza w internecie, bo do mainstreamowych mediów się nie przebija, o tym jak, to jest tytuł, jak Krause i Giertych wyprali miliony. Szanowni Państwo, posiedzenie tego zespołu standardowo, wszystkie zespoły są transmitowane. Posiedzenie tego zespołu nie było transmitowane mimo rozmowy, zgłoszonej prośby do Kancelarii Sejmu. Okazało się, że zespół na przykład do spraw otyłości mógł mieć transmisję, zespół przeciwdziałania bezprawiu takiej transmisji nie mógł mieć, co bardzo nas zaniepokoiło. Ale szanowni Państwo, nie dlatego nas to zaniepokoiło, że jest cenzura Donalda Tuska czy cenzura pana Hołowni nakładana na te informacje, ważne informacje, ale dlatego, że materia, temat jest niezwykle istotny. Otóż dzisiaj dziennikarz śledczy jeszcze raz pokazał, powtórzył te szokujące informacje o bardzo ważnej postaci życia publicznego, o pośle Romanie Giertychu, o przyjacielu Donalda Tuska, będącym pełnomocnikiem w jego postępowaniach sądowych czy w postępowaniach jego rodziny, czyli osoby bardzo wpływowej, o której media mówią, że szykuje się na wiceministra sprawiedliwości, który jest bardzo rozgrzany, ciągle śledzi, mówi, że będzie rozliczał i chce rozliczać rząd Zjednoczonej Prawicy. Tyle, że nie mają nic do zaproponowania Polakom, więc odwracają uwagę opinii publicznej właśnie tymi rozliczeniami.
I jest takie powiedzenie w języku polskim: złodziej krzyczy łapać złodzieja. Zobaczcie Państwo, mam nadzieję, że każdy jak miał okazję zobaczyć ten materiał pana redaktora Leszka Kraskowskiego, który jednoznacznie pokazał, o co chodzi w aferze Polnord, o co chodzi w dziwnym umorzeniu postępowania i jakie tam były mechanizmy. Otóż okazuje się, że Polnord jako spółka deweloperska księgowo bardzo pompowała ta spółka wartość nieruchomości swoich nieruchomości. Na podstawie napompowanych wartości nieruchomości otrzymywali różnorakie kredyty ze spółek Skarbu Państwa, których potem nie byli w stanie spłacać. W związku z tym spółki Skarbu Państwa, banki państwowe, między innymi PKO, BGK, także PZU, chciały dokonać rzeczy następującej, czyli zamienić swój dług na akcje. Przejąć spółkę Polnord w związku z jej wartością rynkową, a tam znany miliarder, pan Ryszard Krause, miał 21% tych akcji. No ale wiedział, że te państwowe spółki będą przejmowały tą jego spółkę. No cóż trzeba zrobić? Zebrać jak najwięcej kapitału. I główny prawnik tej spółki, główna osoba, która za to, można powiedzieć, jak mówi relata refero, powołuje się na pana redaktora Leszka Kraskowskiego, mózgiem był tej operacji, wymyślił rzecz następującą. Inna spółka pana Krausego kupuje działkę i to jest konkretny przykład działki pod Poznaniem. Można ją zobaczyć, wielkie pole kukurydzy jeszcze niedawno tam rosło. Kupuje działkę za 7 milionów złotych. Spółka, drodzy państwo, Krzak, jak ją nazywa Główny Inspektorat Nadzoru Finansowego, który złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Spółka Krzak, w której szefem tej spółki jest, szanowni państwo, żona ochroniarza pana Giertycha, pseudonim Foka. Żona zeznaje o tym, że nie wie, co tam właściwie podpisała, dała kwity, bo wie, że mąż pracuje dla pana Giertycha i generalnie im ufa, więc podpisała coś tam, co potem przestało się przedmiotem postępowania. I ta spółka Krzak, szanowni państwo, kupuje od spółki pana Krausego za 7 milionów działkę, a spółka utworzona w lipcu tego lata, tego roku, kiedy tą działkę, czyli w lipcu utworzona spółka, następnie kupuje z innej spółki pana Giertycha działkę za 7 milionów złotych. Tych 7 milionów nie przelewa, bo ma umowę, że przeleje je dużo, dużo później. I po 8 dniach, drodzy państwo, po 8 dniach ta spółka nagle już nie kosztuje 7 milionów, a 27. Znajdują odpowiednią osobę od wyceny. Z 7 milionów 27 i za 27 milionów tą spółkę, tą ziemię, to pole kukurydzy kupuje, drodzy państwo, kto?
Polnord, czyli spółka pana Krauzego. Pan Krause sprzedaje za 7 milionów spółce Krzak pole, które później kupuje jego druga spółka za 27 milionów. W ten sposób, drodzy Państwo, 20 milionów czystego zysku. Gdzie ono ląduje, gdzie te pieniądze? To jest przedmiotem ustaleń prokuratury i to jest przedmiotem też zarzutów prokuratorskich w ramach jednego z tych blisko 30 wątków w tym postępowaniu, a skupiamy się tylko na tym jednym. Jest jeszcze wątek wierzytelności, wątek właśnie tych różnych dziwacznych transakcji, które były prowadzone. I drodzy Państwo, cóż się okazuje? Prokuratura po zamachu na prokuraturę, kiedy pan Bodnar ukręca różnego rodzaju postępowania, wycofuje wniosek tutaj po sąsiedzku z Senatu w sprawie marszałka Grodzkiego, 30 ludzi na ławie oskarżonych, a jedna osoba nie, z immunitetem senatorskim, kiedy ukręca różnorakie sprawy kolesi Donalda Tuska. Okazuje się, drodzy Państwo, że nawet prokuratura Bodnara przez długi czas i ci prokuratorzy mówią o panu Giertychu jako podejrzanym. I prokuratura w Lublinie oficjalnie publicznie informuje o podejrzanym, wzywa go, on cały czas ignoruje, nie przychodzi na te wezwania, aż przychodzi polecenie z Warszawy. Polecenie od szefa departamentu, czy nie nazwali tego formalnie poleceniem, sprawa o prokuraturze, tylko jakąś sugestią. Wydaje to pan prokurator Wełna, z którym pan Giertych zna się od ponad 20 lat, jak pan Krasowski relacjonuje. I pan prokurator Wełna ma też, partnerka życiowa tego prokuratora też ma pewne związki z panem Giertychem właśnie. On wydaje polecenie, żeby to postępowanie w sprawie pana Giertycha umorzyć. I jest wielka tajemnica co do tego dokumentu, bo nikt do tego dokumentu nie ma dostępu, nie mają dostępu dziennikarze, nie ma dostępu opinia publiczna. Czyli mamy sytuację, w której Główny Inspektorat Nadzoru Finansowego informuje o pralni pieniędzy. Nawet funkcjonuje taki hashtag pralnia Romana. W internecie powołuje się na internautów. Główny Inspektorat informuje o praniu pieniędzy, o mechanizmie prania brudnych pieniędzy. Postępowanie jest prowadzone. Pan Giertych w międzyczasie ukrywa się w jakiejś dziupli pod Rzymem przez wiele lat przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Wraca dopiero tutaj z immunitetem, kiedy obejmuje mandat poselski. I po przejęciu, nielegalnym przejęciu prokuratury sprawa jest ukręcona, jedno umorzenie wobec tej osoby. No są to działania skandaliczne, dlatego jako zespół parlamentarny przeciwdziałania bezprawiu będziemy dalej monitorować tą sprawę. Już mamy zwołane kolejne posiedzenie zapraszamy na to posiedzenie prokuratorów na czele z panem prokuratorem Bodnarem. Niech wyjaśnią, jakie są przesłanki akurat umorzenia co do tej jednej osoby, a w stosunku do pozostałych prowadzenia tego postępowania. Niech to konkretnie wyjaśnią, bo w państwie prawa nie może być do czynienia z takim bezprawiem, a to, że mamy w tej chwili bezprawie Tuska, bezprawie Bodnara i po co oni tak agresywnie, nielegalnie, wbrew prawu przejmowali różnorakie instytucje na czele z prokuraturą, to obywatele właśnie mogą zobaczyć po to, żeby ukręcać sprawy różnych krewnych, znajomych i kolesi Tuska i tej grupy wokół, zorganizowanej grupy przestępczej, jak mówi Zbigniew Ziobro, wokół Donalda Tuska.
Szanowni Państwo, ale otóż wydarzyła się dzisiaj rzecz bez precedensu. I chciałbym zaapelować do pana marszałka Hołowni, to pan ściągał te barierki, mówił o Sejmie jako świątyni demokracji, a dzisiaj transmisji nie było. Dlaczegoż tutaj transmisji nie było? Problemy techniczne, panie marszałku, ust pan nie zamknie, bo są wolne media, tak jak telewizja Republika. I dzisiaj zobaczcie, szanowni państwo, o co w tym wszystkim chodziło. Dlaczego 20 grudnia doszło do siłowego, wbrew przepisom prawa, wbrew ustawie o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, wbrew ustawie o Radzie Mediów Narodowych, w przypadku Polskiej Agencji Prasowej jeszcze dodatkowej ustawie o Polskiej Agencji Prasowej w tym zakresie, o co chodziło i dlaczego brutalnie, siłowo, łamiąc wszelkie ustawy, przejęte zostały media. Właśnie po to, żeby ten sygnał, ten obraz, ten przekaz nie docierał, taki jak dzisiaj. Nieprzyjemny dla tej władzy, żeby po cichu można było skręcać śledztwa. Ale jest Telewizja Republika, są wolne słowa, są wolne media i ten głos nie zostanie domknięty jak system, o którym mówił pan Grzegorz Schetyna. Dlatego zwrócimy się jako zespół parlamentarny do pana marszałka Szymona Hołowni, żeby wyjaśnił, dlaczego dzisiaj nie było transmisji z tego posiedzenia na stronach Sejmu, w tej świątyni, jak to określa pan marszałek Hołownia, demokracji. Dlaczego w przypadku, gdy sprawy dotyczą polityków koalicji 13 grudnia, Polacy nie mogą mieć transmisji, która zawsze widnieje i jest dostępna na stronie Sejmu. Drugi z wniosków końcowych i z konkluzji ustalonych po posiedzeniu naszego zespołu to skierowanie pisma do prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Liczymy, że wreszcie stawi się osobiście. Jestem członkiem Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka i gdy pan minister Zbigniew Ziobro, prokurator generalny, miał stawiane wnioski o wotum nieufności, to zawsze przychodził osobiście. A dzisiaj pan Bodnar unika spotkań z przedstawicielami opozycji. No panie prokuratorze, proszę stawić się na kolejnym posiedzeniu naszego zespołu i wyjaśnić to wszystko, o czym informował dzisiaj pan redaktor Kraskowski. Ja nie wiem, bo słyszę, że też planszy nie możemy wyświetlić. Tak są. A awaria też, widzicie państwo. Telewizja Republika, wiecie już dlaczego jest potrzebna Telewizja Republika, bo są awarie w Sejmie. Po prostu w takich momentach systemy padają, kamery gasną, nie możemy wyświetlić w tym momencie prezentacji. No po prostu awaryjny system pana Szymona Hołowni. To jest właśnie ta świątynia demokracji. Powtórzę raz jeszcze. Wolne media, Telewizja Republika. Wspierajcie właśnie po to, żeby już nigdy, nigdy ta władza nie podniosła ręki na to, żeby te awarie się częściej trafiały. Oczywiście, broń Panie Boże, nie mam tutaj żadnych uwag do pana. Pan się uśmiecha, bo ta awaria też jest Nie jest dziełem przypadku i zdarzeniem losu, ale naprawdę, szanowni państwo, mamy do czynienia ze sytuacją skandaliczną. Będziemy żądali wyjaśnienia od pana marszałka w tym zakresie, w zakresie też tej kolejnej awarii.
Ale mimo awarii, drodzy Państwo, grafika przygotowana, schemat przygotowany przez pana redaktora Leszka Kraskowskiego jest dostępny w internecie, jest dostępny na portalach społecznościowych. Można brać, pobierać, przyglądać się bardzo dokładnie wyjaśniona grafika pod tytułem Pralnia Romana. Bardzo dokładnie wyjaśniony mechanizm tego, jak 20 milionów ulotniło się od spółki, która miała być przejęta przez spółki Skarbu Państwa i jak ten mechanizm funkcjonuje, jakie konsekwencje powinny spotkać tych, którzy odpowiadają za tą gigantyczną aferę, jeśli nie największą aferę III Rzeczpospolitej z udziałem miliardera pana Krausego, z udziałem mecenasa Romana Giertycha, który ma tak potężne wpływy, pan poseł, na działania państwa Donalda Tuska.
Na szczęście Donald Tusk i Szymon Hołownia nie kontrolują jeszcze wszystkich mediów w Polsce. Telewizji Republika udało dostać się na spotkanie komisji i to, co na niej ujawniono, może zaszokować. Pola kukurydzy warte grube miliony, masa oszukanych osób, spółki krzaki, wyprowadzone w metodyczny sposób pieniądze akcjonariuszy, cypryjskie konta, tak najlepiej można podsumować aferę, która już zyskała miano pralni Romana.
Powiem najkrócej, jak tylko to umiem. Wprowadzono w Polnordzie coś w rodzaju mechanizmu oscylatora. To znaczy pompowano wartość gruntów, które rosły czasami kilka razy, czasami nawet kilkanaście razy i dzięki temu Ryszard Krause wyłudzał po prostu kredyty. Wyłudzał kredyty oraz emitował obligacje korporacyjne, które kupowały instytucje finansowe, ale również zwykli ludzie. Dla przykładu, tu jest słynna historia z Dopiewca pod Poznaniem. Możemy teraz pokazać ten slajd. Z Dopiewca pod Poznaniem, gdzie transakcja polegała na tym, że jedna firma Ryszarda Krausego sprzedawała ziemię drugiej firmie Ryszarda Krausego. Polegało to na tym, że Ryszard Krause postanowił ewakuować się z Polnordu, gdyż wiedział, że lada moment jego akcje zostaną przejęte przez wierzycieli. Więc postanowił po prostu wyczyścić spółkę z pieniędzy, a pomagał mu w tym jego zaufany prawnik, czyli pan poseł Giertych oraz ludzie posła Giertycha, tacy jak jego słynny ochroniarz Foka i jeden z jego współpracowników, były poseł swego czasu, poseł Ligi Polskich Rodzin i swego czasu wiceminister budownictwa w rządzie Jarosława Kaczyńskiego w latach 2005-2006.
Mechanizm oscylatora był bardzo prosty. Z jednej spółki Prokom Investment, tutaj widzimy Ryszarda Krauzego, miał takie pole pod Poznaniem, które należało właśnie do Prokomu i za pośrednictwem spółki Krzak, którą elegancko w dokumentach nazwano spółką buforową, Properis 33, tę ziemię sprzedano giełdowemu Polnordowi. Ta spółka Properis 33 należała do żony ochroniarza posła Giertycha, pana Sebastiana J., który tutaj jest taki słynny w internecie, jak zamawia 5 piw pochylone nad dwoma butelkami wódki. I ta spółka istnieje do dzisiaj. Pan Foka jest w niej w tej chwili prezesem i jest właścicielem. Przejął to od żony. Ta spółka powstała krótko przed całą transakcją, bo powstała latem 2010 roku. Spółka nie dysponująca żadnymi pieniędzmi, praktycznie nie prowadząca żadnej działalności, nie zatrudniająca ani jednego pracownika, nagle okazało się, że może sobie pozwolić na kupienie gruntów pod Poznaniem za 7 milionów złotych. I te grunty kupiła od Prokomu, po czym po 8 dniach sprzedała je Polnordowi za 27 milionów złotych. Ryszard Krause kontrolował Polnord, gdyż miał pakiet 21% akcji. Natomiast nie był właścicielem całego Polnordu i przeprowadzając tego typu transakcje, mówiąc najkrócej, mówiąc brutalnie, okradał pozostałych akcjonariuszy, a pomagał mu w tym właśnie jego prawnik, pan mecenas Giertych i ochroniarz pana Giertycha. No, jak łatwo spojrzeć na tym wykresie, w przeciągu 8 dni udało się w ten sposób zarobić 20 milionów złotych. Z akt, które udało mi się zdobyć, wynika, że oczywiście spółka Properis 33 nie miała żadnych pieniędzy, więc nie zapłaciła tych 7 milionów Prokomowi. Zapłaciła je dopiero wtedy, kiedy sprzedała ten grunt Polnordowi. Więc sprzedała najpierw, a potem zapłaciła za to, co wcześniej kupiła. No i tutaj mamy też na wykresie PKO, PZU i BGK jako firmy państwowe, które przejęły później akcje Ryszarda Krauzego.
Giertych stał się szarą eminencją tego rządu. Kiedyś po dwóch stronach barykady z Tuskiem, dziś idą pod ramię, ściśle współpracując. To właśnie on stał u boku Tuska i jego syna, gdy wybuchła afera Amber Gold. Bronił ich przed niewygodnymi pytaniami i robił wszystko, by odsunąć od nich cień podejrzeń. Dziś historia zatacza koło, a Tusk odwdzięcza mu się politycznym parasolem ochronnym. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę o milionach wyprowadzonych z Polnordu? Czy właśnie dlatego Giertych wrócił do polityki, by chronił go poselski immunitet? Jedno jest pewne. Obecna władza robi wszystko, by nikt nie grzebał w tej sprawie. A ty co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu.